Zwykle pojęcie religia kojarzy nam się z czymś neutralnym, no trochę już w młodszym pokoleniu z czymś takim jakimś obciachowym, złym, negatywnym. Ale rzeczywistość jest jeszcze gorsza. Pokażę wam, co stary pastor amerykański mówi o religii i odkryciu reformacji. Zobaczcie.
What is religion? Religion is what man does for God. What is Christianity? Christianity is what God does for the believer. That's what Luther and Calvin, Zwingli, and others discovered, that, uh, oh my, it is not me that my eternity is resting on. It is resting on God. And not only that, it's a wonderful provision that he gave in his Son it rests on.
Kiedy człowiek zrozumie, że religia wcale go nie prowadzi do Boga, do poznania Boga Ojca przez Boga Syna, Jezusa Chrystusa, tylko go uspokaja na poziomie swoich uczynków, rytuałów, że daje mu chwilowe uspokojenie, ale trzyma go w diabelskich szponach, to wtedy człowiek mówi: wow, ale syf, ale obrzydliwość, no nie wiem jakiego słowa użyć, żeby pokazało, jak religia, czyli wiara, że człowiek zasłuży na zbawienie, jest straszną rzeczą. Obyśmy Polakom to pokazali.